Swego czasu zrobię takie wprowadzenie, żebyśmy wiedzieli dlaczego. Napisał do mnie krewniak pana Stanisława Szmuca. Napisał tak. Zwracam się z gorącą prośbą o udostępnienie fotografii prac Stanisława Szmuca, które znajdują się w waszym kościele, a także innych związanych z nim danych i dokumentów, jak na przykład wpisy do kroniki parafialnej. Stanisław Szmuc był moim bliskim krewnym. Pozostawił nieznaną bliżej liczbę polichromii i witraży, a także mozaik. Jako skromny człowiek nie prowadził szczegółowej dokumentacji. Wiele polichromii z wczesnego okresu uległo już zamalowaniu. I z okazji, pisał to półtora roku temu, 25. rocznicy śmierci zbieram informacje w celu poznania i zachowania jego dorobków w pamięci. I dodał, że w latach 1970-80 wykonał w kościele, właśnie naszym, mozaiki Drogi Krzyżowej i Ostatnią Wieczerzę. Jest też autorem projektów witraży. I pisze: będę bardzo wdzięczny za udostępnienie istniejących fotografii oraz za wszelkie informacje, ewentualne wskazanie możliwych innych źródeł. Ja zacząłem szukać, ale wiele mi się znaleźć nie udało. To, co byłem w stanie zrobić, to zrobiłem zdjęcie witraży, kilku mozaik i wysłałem. I tak minęło półtora roku i w styczniu zrodziła się we mnie pewna idea. I tą ideą podzieliłem się z krewniakiem pana Szmuca, bo skoro pisał tą pracę z okazji 25-lecia, to liczyłem na to, że zebrał jakieś dane. I pisałem do niego mniej więcej tak. Zrodziła się w mojej głowie idea, by przeprowadzić gorzkie żale z kazaniami pasyjnymi w oparciu o mozaiki właśnie Stanisława Szmuca. I pytałem, czy w opracowaniach, które pan sporządzał, udało się coś uchwycić, między innymi związanymi z mozaikami w naszym kościele. Plany, wizje, opis przedstawień. I tutaj dzieliłem się z tym krewniakiem, że mi udało się ustalić, że 12 pierwszych stacji było poświęcone 2 marca 1979 roku. Natomiast dwie ostatnie dojechały wraz z artystą w sierpniu tegoż samego roku. I na to krewniak z Szmuca odpisał mi tak. Bardzo mnie cieszy ta wiadomość. Z pewnością to jest bardzo dobry kierunek, bo Stanisław Szmuc miał bardzo głęboką refleksję na temat każdej swojej pracy. A Droga Krzyżowa w Opolu jest pod wieloma względami wyjątkowa. Myślę, że nie tylko sposób przedstawienia scen pasyjnych, również kształt mozaik i sposób jej umieszczenia był wynikiem zarówno starannego przemyślenia, jak i duchowego przeżycia.
I dodaje, niestety nie miał zwyczaju niczego zapisywać, a ja byłem zbyt młody i zajęty innymi sprawami, żeby z nim o tym rozmawiać, czego bardzo żałuję. Nie udało mi się też dotrzeć do jakichkolwiek jego szkiców. Robił ich dużo, ale się nie zachowały. Nie przywiązywał do nich wagi. Z tego powodu nie dysponuję materiałami, które mogłyby być pomocne. I dodaję, jestem przekonany, że nawiązując w kazaniach do prac Stanisława Szmuca, znajdzie ojciec jakąś drogę rozważań pokrewną z jego refleksjami i że będzie to natchnienie pomocne nie mniej niż źródła pisane, których niestety nie posiadamy. To tak tytułem wstępu. I pytanie się pojawiło, czy znajdę, albo inaczej, <clears throat> czy znajdziemy jakąś drogę rozważań pokrewną z refleksją autora. Czy jest to wyzwanie akurat na czas gorzkich żali? Nie wiem. Ale założyłem sobie, że przynajmniej na pierwszych gorzkich żalach spróbujemy się razem zatrzymać przy pierwszej stacji. I chciałbym zaproponować takie 5 kroków. 5 kroków, trochę jak w spotkaniu z ikoną, a trochę jak w metodzie czytania Pisma Świętego Lectio Divina. Pierwszy krok, zobaczenie zewnętrznego konturu, czyli wystarczą nam oczy. Drugi krok, co jest przedstawione wewnątrz, czyli i oczy, i rozum. Trzeci krok to interpretacja. Rozum, duch, ale i serce, bo patrzymy, co oni na tych mozaikach działają. Czwarty krok to jest modlitwa, czyli zostaje serce, już nie patrzymy na tych, którzy są przedstawieni, ale patrzymy na siebie. I piąty krok to jest kontemplacja, zatrzymanie. W czwartym kroku my mówimy do Boga, a w piątym to Bóg mówi do nas.